Hej, witajcie na moim kanale, z tej strony Florka. I ogólnie dzisiaj już możecie zobaczyć, kogo tu mam. Mam PurePię stworzoną przeze mnie. <laughs> Ogólnie pomyślałam, żebym stworzyła w sumie Pię. Mimo że już kiedyś zrobiłam, to bym może zrobiła nową wersję. Więc w sumie tak miałam, że chciałabym stworzyć Pię. Miałam, że zrobię drugie podejście, bo widziałam już Pię na żywo, bo byłam na spotkaniu, więc ogólnie mam tutaj już przygotowaną jakąś simkę, żeby stworzyć, więc ja tu już zacznę i przy okazji znajdę na telefonie od razu zdjęcie sobie, żebym mogła ją odwzorować jeszcze lepiej.
Hmm.
Przygotuję. Dobra. Oczywiście zacznę od tak jakby karnacji. Pia nie jest ciemnoskóra, ona ma jasną skórę, więc myślę, że taka wydaje się git. Yy, nie, trochę inną bym dała. Albo dam jakąś taką, ale jaśniejszą. Mm, trochę jaśniejsza. Nie, trochę... O, coś takiego. Ale tutaj tak, ale o taka mniej więcej. Coś takiego myślę. Jest git. Teraz oczywiście, żeby było mi łatwiej, muszę usunąć rzęsy. Te jakby z E A, bo one są okropne, to jest jakieś sklejone placki. W ogóle ostatnio sobie pobrałam nowe rzęsy, więc bym chciała je też tu wykorzystać, ale zacznę teraz od twarzy, więc szukam sobie dobrego zdjęcia. O, mam jakieś dobre zdjęcie, gdzie będzie się dało odwzorować twarz Pi, więc brodę zrobimy tak i teraz nawet ona usta ma podobne do tego. Nie, ona ma inne, nie ma takiego tutaj, o. Więc szukam innych ust. O, coś takiego. Myślę teraz policzki to sobie znajdę. Boże, coś mi tu nie pasuje. Chwilę, kształt głowy mogę zmienić, bo mi tu kształt głowy, uwaga. A nie, bo to jest tutaj, to to mogę zmienić. Bo ona jakby była bardzo tak wyciągnięta, tak jak nie wiem. Nie, ja nie mogę tak zrobić. Ja chyba muszę wybrać niestety od nowa stworzyć i na podstawie tej o twarzy. No bo popatrz, tak? A tak, no to widać różnicę. Ja nie wiem, jak to zmienić, więc niestety muszę zrobić od nowa. O Jezu. O Jezu, ta twarz jest straszna. Mhm. Może nie tak.
To chyba jest git, to jest jakieś policzki. Teraz nos. Okej, dobrze. Mm-mm, nie, na pewno nie tak. Myślę, że wybiorę ten na razie i trochę go zmienię.
Nos.
Jeszcze to trzeba zrobić bardziej tak. Trzeba bardziej tak. Myślę, że wiem bardziej o tak. Bardziej tu tak ma jakby, ojeju, no tu ma bardziej tak, coś takiego. Yy. Kurde, nie wiem, ten nos trochę problematyczny, ale już go tak zostawię. Teraz przechodzimy w oczy. Bardziej takie. Tutaj może nie jakiś inny jakby kształt. Skoro twarz już mam mniej więcej tu zrobioną, dałabym jakiegoś skina, ładnie jest git, ale te oczy mi się wydają, że są zbyt daleko od siebie.
Ten Teraz jakieś
Rzęsy, zobaczmy takie. O Jezu, o Jezu. Teraz to kompletnie nie wygląda jak Pia. Pia ma takie bardziej... Nie, ja chyba tych nie użyję. Ja użyję chyba po prostu od Kiko. O takie o, albo jakieś z tych. Albo takie chyba bardziej. Dobrze, teraz fryzura. Fryzura, wielki dylemat.
Nie.
Nie, to totalnie nie. Dlaczego żadne tu falowane włosy oprócz hmm. tych na przykład i takich innych nie mają tak jakby mm, przedziałku prostego?
O!
Coś jest takiego kręconego. <gasps> A może dam takie? One może nie mają też zbyt równego przedziałka, ale nie mają takiej grzywki żadnej zbyt. Nie, albo... Nie, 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 nie. Ej, ale te są chyba dobre. Ja je na razie zostawię. Chyba że znajdę jakieś inne lepsze. Ja te zostawiam.
Nie.
Ja te zostawiam. To są chyba najlepsze. Teraz szukam makijażu. Myślę, że w pierwszym stroju dam taki jakiś makijaż, co Pia ma zazwyczaj. A w drugim dam taki, co miałam na spotkaniu.
I teraz strój jakiś, albo nie, najpierw sylwetka. Mi się wydaje, że tak jest ok.
Ooh.
I teraz jakiś strój. Ja kompletnie nie wiem, jaki strój mogę dać.
Dać.
Może dam jakieś ogólniczki. To chyba będzie najlepszy pomysł. Te wydają się być git, tylko takie bardziej, takie o. Takie czarno-białe.
One
Tak trochę nawet pasują do koloru jakby tej bluzki, więc mi się wydaje, że jest git. I teraz ym, jakiś może naszyjnik, może coś takiego.
Oni.
Aj, mi się wydaje, że to jest spoko.
Hmm.
Drugi strój.
Ko.
I uwaga, próbuję odwzorować taki makijaż, jak ja miała na spotkaniu. A to może być trudniejsze, bo mi się wydaje, że czegoś takiego ja nie znajdę.
Znajdę.
Zaczęłabym od tego, że dałabym jakieś takie bardziej yy, dłuższe rzęsy, typu to.
Ty.
Ten makijaż będzie trudny. Trzeba znaleźć coś takiego właśnie zielonego. Chyba to jest najlepsze. To mi się wydaje być dobre, więc tak bym zostawiła.
To.
Bardziej pod tą fryzurę, no to o to bym dała. I teraz strój. To chyba było najlepsze, więc tak zostawię. Jakie spodnie? O, a może takie? O, takie, takie, takie się wydają być dobre. O, ładnie to wygląda. No nie, mi się wydaje, że jest git. Więc teraz... O, i teraz cechy i takie tam. Um, myślę, że cechy to będzie kreatywna na pewno.
Uh, aha. Ha ha.
Towarzyska. Mi się wydaje, że uwielbia naturę.
Ha.
Nie wiem, jaką aspirację. Ja pamiętam, że ona mówiła, że będzie chciała podróżować po świecie, więc coś stąd, nie, teraz a nie ma takiej jakby co... Mm, uznajmy, że chodzi o to, że... Dobra, uznajmy, że to jest coś właśnie w stylu mapa, że chodzi o mapę, żadne komorebi, mapa. Aha. Teraz kolory, no to nie wiem, mi się wydaje, że czarny, brązowy.
Huh. Patiza patiz. Oh. Dopsa!
Gatunek muzyki to kompletnie nie wiem. Podstawowa.
Ah, flu shorbo. Ah. Ah, yib.
Bohemy może i...
Ah, uh-huh.
Nie, no tak bym zostawiła.
Buddy. <laughs>
Zajęcie, no to malowanie.
Huh.
Granie w gry wideo, bo Simsy.
Ooh.
Mhm. Ej.
Zibaforb.
Wystrój, żadnego pojęcia, więc tak bym dała. Imię, no to...
Jezu. Patrycja. Nazwiska nie znam, no to nie będzie. PurePia. Czemu nie tak? Oczywiście, o tak. Teraz głos jakiś.
Zaffle, Upliva, Zarkini and a Fues. Pretty Gatharma, a Farisma.
Dobra, już. Ej, co jest? Dlaczego ja tak bardzo podobnie to też wybrałam?
Mm-hmm.
Cechy niemal identyczne. Dobra. Ja będę kończyć, tak się ogólnie prezentuje Pia. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, możesz zostawić łapkę w górę. Możesz podzielić się w komentarzu, czy wyszła mi podobna, czy właśnie niepodobna. Jak chcesz właśnie więcej takich i podobnych materiałów, no to też możesz dać znać w komentarzu. A żeby nie przegapić jakichś treści, możesz zasubskrybować z dzwoneczkiem. Byłoby mi bardzo miło. I to tyle. Pa!
Witam.
To ja, Florka z przyszłości. No, tutaj mi się mikrofon wyłączył. Ale ogólnie tamtą część nagrywałam z dwa tygodnie przed tym, jak widzicie teraz tą. I właśnie akurat dzień po tym, jak ją nagrałam, znalazłam idealne włosy dla Pi. Takie idealne. Są one od Kamiri. O, właśnie teraz one tak wyglądają, ale najgorsze jest to, że no zobaczcie tylko na to. Te takie kreski. I ogólnie tutaj postanowiłam sprawdzić, czy one tak jakby są tylko zepsute przy tamtym przypadku, gdy miałam dodane jakby te wszystkie mody i takie tam. Ale sprawdziłam i bez żadnych takich C C też to no wyglądało jak wyglądało. Też tu zdjęłam wszystkie rzeczy, żeby zobaczyć, czy to coś się nie przeszkadza.
Mm-hmm.
I właśnie sprawdziłam, że tak od boku tych kresek nie widać, ale no kurde, taka wściekła jestem.
Uh. Ooh, Bonza. Hmm.
Później też pobrałam jakby jeszcze raz, żeby sprawdzić, czy to może, nie wiem, jakąś złą wersję pobrałam czy coś, ale no niestety już tak zostało, więc... Aha, mikrofon, mikrofonu nie włączyłam. Teraz powinno być wszystko dobrze, przynajmniej mam nadzieję, bo jak nie, to serio będzie mi smutno, bo no, nie wiem, wtedy mogłabym dać jakieś takie włosy, chociaż one nie pasują, ale wtedy bym już zostawiła tamte. Ale te serio pasują, naprawdę, ale ogólnie do tamtych włosów już miałam zdjęcia, więc gdyby były złe, no to w sumie bym tak zła nie była, ale i tak bym była zła. Bo te, te włosy bardziej pasują, te właśnie, co teraz szukam, uwaga. Uwaga. No nie, no ale to się tak... Kurde, no... Mm, czemu? Dobra, ja myślę, że na razie tak zostawię i później po prostu to jakoś... E, zobaczymy, czy w grze to też będzie widać. Może w grze nie będzie widać. Proszę, to jest tak, taka ładna fryzura, ona tak by pasowała właśnie idealnie. Już popatrzcie, Pia na każdym odcinku ma taką fryzurę.
Mm-hmm.
W sensie taką podobnie tak ułożoną, że tutaj ten... No. Dobra, zaraz się okaże. O, jeszcze zdjęcie. No jest, weszłam w grę i tu mam tamtą poprzednią wersję Pi. Tak o taką, z tą fryzurą, a tu mam drugą wersję Pi. Ta fryzura jest serio idealna, gdyby nie te paski. No i myślę, że na razie tak zostawię jakoś. Nie wiem, może to jakoś się później naprawi. Czy coś. Może kiedyś będzie inna wersja tych jakby fryzurek, właśnie tej fryzurki, co będzie naprawiona. Ale w tym odcinku to na tyle, więc ja się z wami żegnam. Pa!